Piłkarski klasyk przy Alei Mireckiego. Czarni Sosnowiec w meczu określanym przez tutejszych kibiców Świętą Wojną podejmą GKS Katowice. Faworyt tego spotkania jest jeden, ale piłkarki z Katowic już niejednokrotnie pokazały, że potrafią urwać punkty najlepszym zespołom w lidze.
No na pewno jest to ciężki rywal, nie ukrywamy tego. Przyjeżdża do nas. Dla nas też to jest jakieś tam wyróżnienie, że kolejny mecz gramy u siebie z tym rywalem, bo nie ukrywam, że ten mecz przyciągnie na pewno rzeszę kibiców, naszych fanów, bo wiadomo, jak tutaj w Sosnowcu, w Zagłębiu Dąbrowskim działa sama nazwa GKS-u Katowice, więc dla nas, dla dziewczyn, dla wszystkich czarnych będzie to na pewno bardzo fajny mecz, bo cieszymy się, że właśnie dzięki takim zespołom jak jest GKS, te stadiony mogą się powoli wypełniać, to nas bardzo cieszy. Natomiast odnośnie progresu to na pewno, no, tam też zaszły duże zmiany, więc tutaj wiele zawodniczek do GKS-u dołączyło przed tym sezonem. GKS ma przede wszystkim ogromny budżet jak na Beniaminka, żaden Beniaminek jeszcze takiego nie miał, więc to na pewno też gdzieś połączenie budżetu z odpowiednią jakością, z odpowiednimi transferami spowodowało to, że GKS jest bardzo silnym zespołem, bo nie ukrywamy, natomiast my musimy robić swoje, my się nikogo nie boimy, dalej realizujemy nasz plan, czyli zwycięstwo w każdym kolejnym meczu.
I też jak pan zapowiadał przed sezonem, walka o Mistrzostwo Polski, no bo przecież ścisk w górze tabeli jest bardzo mocny.
No nie rzucaliśmy słów na wiatr, ja cały czas wierzę, że gdzieś tam to Mistrzostwo Polskie jest w zasięgu ręki. No musimy walczyć, musimy przede wszystkim my wygrywać spotkania, a mam nadzieję, że reszta gdzieś się potknie, bo nie ukrywam, że oprócz tego, że my wygramy wszystko, to gdzieś tam jeszcze punkty ktoś musi stracić. Natomiast ja wiem, że jest taka możliwość i liczę na to, że gdzieś tam te zespoły, bo liga się bardzo teraz wyrównała, ta przede wszystkim ta grupa mistrzowska, gdzie tu każdy z każdym może stracić punkty. Przykład GKS-u Katowice z Górnikiem Łęczna, gdzie GKS wygrał 1-0, nikt się tego nie spodziewał. Mówiłem to, że ta gdzieś tam grupa jest coraz mocniejsza, co też bardzo cieszy, bo już nie ma łatwych spotkań. Na każdy trzeba być naprawdę mocno zaangażowanym, mocno zmotywowanym i przede wszystkim zostawić dużo zdrowia na boisku, aby wygrać.
Końcówka sezonu będzie niezwykle intensywna dla podopiecznych Grzegorza Majewskiego. Czarne nadal liczą się w walce o mistrzostwo, a jest jeszcze przecież finał Pucharu Polski. To może być naprawdę bardzo udany sezon dla klubu z Sosnowca.